Chłopiec o wysokości H duże stoi w odległości x od ściany i zastanawia się, jakie najmniejsze zwierciadło i w którym miejscu ściany ma zawiesić, aby w tym zwierciadle obejrzeć całą swoją postać. Chłopiec zdaje sobie z tego sprawę, że w, w zwierciadle płaskim powstaje obraz pozorny tej samej wielkości w odległości od ściany również x po drugiej stronie zwierciadła. Wygląda to tak. Chłopiec chciałby obejrzeć czubek swojej głowy, ale jednocześnie i swoje stopy. Domyśla się, że zwierciadło o wysokości H mu wystarczy, jeśli je zawiesi w ścianie, na ścianie w ten sposób. Zauważa dwa trójkąty prostokątne, duży i mały, które są podobne. Pisze dla ich boków proporcje. H małe do H duże, czyli bok małego trójkąta do boku dużego trójkąta ma się jak drugi bok, czyli x małego trójkąta do dwa x dużego trójkąta. Z prawej strony x z licznika upraszcza z x z mianownika i znajduje wysokość zwierciadła. Musi być ona równa minimum w połowie wysokości chłopca i zwierciadło musi być zawieszone w punkcie znajdującym się na wysokości czubka głowy chłopca.